Kiedy Budda Siakiamuni wygłosił w Sarnath pierwszą mowę Dharmy wobec pięciu joginów, głównym tematem tego wykładu były cztery szlachetne prawdy. Stanowią one do dziś fundament wszystkich buddyjskich nauk. Przystępując do analizy owych prawd, musimy jednak pamiętać, iż są one opisem rzeczywistości widzianej oczami Buddy, czyli tego, w kim przebudziła się jego prawdziwa natura, będąca ukrytym potencjałem każdej żywej istoty. Bardzo ważne jest właściwe zrozumienie, co znaczy, iż, jak głosi nauka buddyjska, każda czująca istota posiada naturę Buddy. Otóż znaczy to, że nieskończona mądrość jest pierwotną naturą każdego świadomego umysłu, zarówno ludzkiego, jak zwierzęcego, a także umysłów istot zamieszkujących światy duchowe. Jednak nie każda świadoma istota może przebudzić w sobie ową pierwotną naturę. Zdolny jest do tego tylko człowiek. Stan ten nazywany jest niekiedy oświeceniem, albowiem jego esencją jest świetlista, nieustraszona mądrość, wolna od jakichkolwiek egoistycznych lęków i pożądań. A zatem według buddyzmu każda czująca istota posiada ogromny duchowy potencjał, lecz jest on w większości przypadków zablokowany przez karmiczne uwikłanie, które ma postać blokady emocjonalnej i mentalnej. Klasyczne teksty buddyjskie nazywają owe blokady zasłonami lub zaciemnieniami. I tylko istota ludzka posiada zdolność rozerwania owych zasłon. Budda Siakiamuni w swojej ostatniej ludzkiej inkarnacji doświadczył przebudzenia owego potencjału i ujrzał z całą jasnością wszystkie aspekty i stopnie drogi, która każdą ludzką istotę może doprowadzić do tego samego stanu. Tak więc cel wytyczony przez cztery szlachetne prawdy nie jest celem negatywnym, lecz pozytywnym. Nie chodzi tu wyłącznie o usunięcie cierpienia, ale o zaktywizowanie ogromnego wrodzonego potencjału, przebudzenie swojej prawdziwej natury, która jest świetlistą pełnią mądrości i współczucia. Z buddyjskiego punktu widzenia większość ludzi zatrzymuje się w rozwoju na bardzo wczesnym etapie, podczas gdy pełna dojrzałość przychodzi dopiero wraz z osiągnięciem stanu Buddy. Właśnie dlatego jednym z symboli buddyzmu jest kwiat lotosu w pełnym rozkwicie.
Istnieje też buddyjska przypowieść o dwóch przyjaciołach z dzieciństwa, którzy spotkali się w wieku dorosłym. Jeden z nich był wielkim bogaczem, a drugi bezdomnym żebrakiem. Bogacz zaprosił swego starego przyjaciela na wystawną ucztę, aby powspominać czasy dzieciństwa. A gdy żebrak usnął zmożony winem i długimi opowieściami, jego bogaty przyjaciel wsunął mu do kieszeni drogocenny klejnot, za który w tamtym czasie można było kupić cały pałac. Nazajutrz się rozstali, a bogacz cieszył się po cichu, wyobrażając sobie minę przyjaciela, gdy ten znajdzie w kieszeni ów wspaniały prezent. Gdy jednak spotkali się ponownie po roku, okazało się, że jego przyjaciel nadal był bezdomnym żebrakiem. Bogacz zatrzymał go zdumiony i zapytał: co zrobiłeś z tym kosztownym klejnotem? Z jakim klejnotem? Zdziwił się żebrak. Tym, który wsunąłem ci do kieszeni. Nędzarz wsunął rękę do kieszeni i po chwili wydobył z niej szlachetny kamień, o którym nic wcześniej nie wiedział. Budda nauczał, że takim bezdomnym żebrakiem, nie zdającym sobie nawet sprawy, że nosi w kieszeni bezcenny klejnot, jest każdy z nas. Zacznijmy od krótkiej charakterystyki czterech szlachetnych prawd, a następnie omówimy je bardziej szczegółowo. Pierwsza prawda dotyczy cierpienia. Z punktu widzenia nirwany, całe życie istoty uwikłanej w karmiczne blokady jest cierpieniem. Buddyzm wyróżnia trzy poziomy cierpienia: bezpośredni, pośredni i potencjalny. Druga prawda mówi o przyczynie cierpienia, którą jest niewiedza, czyli fałszywy obraz świata i siebie samego, a przede wszystkim nieznajomość swojej prawdziwej natury. Złożony proces stopniowego powstawania cierpienia z niewiedzy opisany jest w nauce o 12 stopniach współzależnego powstawania. Trzecia prawda to proste stwierdzenie, iż dopóki istnieje przyczyna, czyli niewiedza, dopóty przejawiać się będzie skutek, czyli cierpienie. I czwarta prawda podaje metodę skutecznego usunięcia niewiedzy i rozbudzenia pierwotnej natury umysłu. Jest to tak zwana ośmioraka szlachetna ścieżka, obejmująca właściwy pogląd, właściwą myśl, właściwą mowę, właściwy czyn, właściwe utrzymanie, właściwe dążenie, właściwą uważność i właściwą medytację.
Teraz omówimy każdą z czterech prawd bardziej szczegółowo. Zacznijmy od trzech poziomów cierpienia będących treścią pierwszej szlachetnej prawdy. Otóż cierpienie bezpośrednie to ból narodzin, chorób, starości, śmierci, kontaktu z tym, co budzi nasz wstręt, utraty kontaktu z tym, co kochamy, a także niemożności spełnienia swoich pragnień. Cierpienie pośrednie związane jest z sytuacjami, kiedy wydaje nam się, że jesteśmy szczęśliwi, bo osiągnęliśmy cel naszych dążeń, pragnień czy marzeń. Ale ponieważ wszystko na tym świecie jest zmienne, nietrwałe i przemijające, to także chwile radości wcześniej czy później zamienią się w smutek, żal, rozczarowanie, znudzenie lub złość. Ostatecznie wszystko, co zdobyliśmy w ciągu życia, będziemy musieli utracić w chwili śmierci. Taki jest sens powiedzenia, iż łatwiej umierać żebrakowi niż królowi. Ze względu na nietrwałość tego świata, nawet wielkie radości, jakich w życiu doświadczamy, są jedynie pośrednimi formami cierpienia. I wreszcie cierpienie potencjalne polega na tym, że dopóki posiadamy ciało i umysł podatne na zranienie, nigdy nie osiągamy całkowitego spokoju. Zawsze bardziej lub mniej świadomie jesteśmy napięci i podszyci lękiem. A to właśnie doskonały spokój jest zasadą nirwany. Budda powiedział, iż wszystkie istoty pragną szczęścia, ale nie znają jego prawdziwej przyczyny i szukają go tam, gdzie znajdują tylko coraz więcej cierpienia. Wydaje się im, że szczęście polega na zaspokajaniu pragnień, ponieważ nigdy nie doświadczyły prawdziwego spokoju. Druga szlachetna prawda mówi o przyczynie cierpienia. Cierpienie jest efektem długiego łańcucha współzależnych uwarunkowań, lecz na początku tego łańcucha jest niewiedza, czyli nieznajomość prawdziwej natury świata i siebie samego. Niewiedza charakteryzowana jest jako błędne postrzeganie rzeczywistości, widzenie trwałości w tym, co nietrwałe, prostoty w tym, co złożone, przyjemności w tym, co bolesne i osobowości w tym, co bezosobowe. Największym ze wszystkich złudzeń jest właśnie przekonanie o istnieniu trwałego, realnego ja, odrębnego od wszystkich obserwowanych zjawisk, którego potrzebom, ambicjom, zachciankom i kaprysom służymy całe życie jak niewolnicy.
Ta właśnie iluzja egocentrycznej odrębności jest źródłem wszystkich sansarycznych cierpień. Jednak samo intelektualne zrozumienie, iż ja jest iluzją tworzoną przez umysł zaślepiony niewiedzą, nie wystarczy do odzyskania wolności i spokoju. Konieczne jest bezpośrednie doświadczenie prawdziwej natury umysłu. I o tym właśnie mówi następna prawda. Trzecia szlachetna prawda głosi, iż warunkiem usunięcia cierpienia jest wyrwanie jego korzenia w postaci niewiedzy, czyli fałszywej percepcji. Ponieważ jednak system korzeniowy niewiedzy wrośnięty jest głęboko w naszą podświadomość, to też konieczne jest wykonanie bardzo złożonej operacji, w której warunkiem powodzenia jest połączenie w jedną całość określonych zasad działania, mówienia i myślenia z rzetelną analizą naszych poglądów i przekonań oraz właściwie ukierunkowanym treningiem medytacyjnym. Niewiedza nie jest ogniem, który można zgasić wodą. Nie jest wiatrem, przed którym można schronić się we wnętrzu domu. Nie jest deszczem, przed którym można osłonić się za pomocą parasola. Niewiedza jest sposobem funkcjonowania naszego umysłu. Dlatego przezwyciężenie jej możliwe jest tylko w efekcie głębokiej przemiany naszego myślenia, czucia i działania. Poszczególne aspekty tej operacji opisane zostały w czwartej szlachetnej prawdzie, jako elementy składowe ośmiorakiej szlachetnej ścieżki. Niezwykle istotne jest zrozumienie w tym miejscu, że realizacja tej terapii zależy wyłącznie od ciebie. Budda powiedział, iż on pokazuje drogę, ale nie może przejść za ciebie tej drogi. Powiedział też, że daje ci lekarstwo, ale nie może tego lekarstwa za ciebie zażyć. Dharma, mówił Budda, jest jak woda. Każdy kontakt z nią oczyszcza, lecz tylko od ciebie zależy, czy zechcesz zanurzyć w tej wodzie jedynie koniuszek palca, czy wykąpać w niej całe ciało. Przyjrzyjmy się zatem ośmiorakiej szlachetnej ścieżce jako instrukcji samodzielnego odblokowania swojej prawdziwej natury. Każdy z 8 elementów ścieżki jest równie ważny i im więcej owych elementów zdołasz włączyć do swojej codziennej praktyki, tym szybciej uda ci się poluzować i ostatecznie usunąć blokadę emocjonalną i mentalną. Choć oczywiście, jeśli włączysz do swojego życia chociaż jedną z zasad szlachetnej ścieżki, będzie to dla ciebie lepsze niż niewłączenie żadnej.
Pierwszy element szlachetnej ścieżki to właściwy pogląd. Zrozumienie, na czym on polega, jest niezwykle istotne dla zbudowania właściwej postawy na drodze praktykowania szlachetnej ścieżki. A pomocna w zrozumieniu właściwego poglądu będzie przypowieść o zatrutej strzale. Otóż pewnego dnia przybył do Buddy pewien człowiek i powiedział, że chciałby zostać jego uczniem i przyłączyć się do sangi, ale pod warunkiem, że Budda wyjaśni mu następujące kwestie. Czy świat istnieje odwiecznie, czy nie? Czy może w jednym aspekcie jest odwieczny, a w innym nie? Albo też nie jest ani odwieczny, ani skończony? Następnie, czy świat jest nieskończony w przestrzeni, czy raczej ograniczony? A może w jednym wymiarze jest skończony, a w innym ograniczony, lub nie jest ani skończony, ani ograniczony? Dalej, czy Budda po śmierci ciała nadal istnieje, czy przestaje istnieć? Czy może w jakimś aspekcie istnieje, a w innym nie, lub też ani istnieje, ani nie istnieje? I wreszcie, czy życie jest tym samym, co ciało, czy też jest czymś różnym? Człowiek ów po sformułowaniu owych 14 pytań czekał w skupieniu na odpowiedź. Lecz Budda zamiast odpowiedzieć na postawione pytania, opowiedział mu przypowieść o zatrutej strzale. Otóż zdarzyło się, że pewien człowiek został zraniony zatrutą strzałą. Przyjaciele, zaniepokojeni o jego życie, przyprowadzili mu lekarza. Lecz ranny powiedział, że nie pozwoli dotknąć się lekarzowi, dopóki nie usłyszy odpowiedzi na następujące pytania. Czy człowiek, który do niego strzelił, był braminem, szlachcicem, kmieciem czy posługaczem? Czy był młody, czy raczej stary? Jak miał na imię i z jakiego kraju pochodził? Z czego wykonany był łuk? Z czego zrobiona była strzała? Jak wykonano truciznę i jak umieszczono ją na grocie strzały? Czy strzelał do niego celowo, czy też zranił go przypadkiem? Zanim dowiedziałby się tego wszystkiego, niechybnie by umarł. Dlatego powinieneś uznać, rzekł Budda, że to, czego nauczałem, jest wystarczające do osiągnięcia celu, jakim jest przebudzenie prawdziwej natury i osiągnięcie nirwany. Zaś to, czego nie nauczałem, nie jest konieczne do osiągnięcia owego celu. A zatem dharma ma bardzo praktyczny cel, a jest nim odblokowanie prawdziwej natury umysłu zaciemnionego błędnymi poglądami i wynikającymi z nich pragnieniami. Dlatego Budda porównuje dharmę do tratwy pomagającej przeprawić się na drugi brzeg rzeki. Kiedy już jesteś na drugim brzegu, nie musisz zabierać tratwy ze sobą. Dopóki zaś tkwisz w mroku niewiedzy, jakiekolwiek poglądy na temat świata, życia czy wyzwolenia są jedynie złudzeniami.
Dobrze ilustruje to stara indyjska bajka o sześciu ślepcach i słoniu. Pewien znudzony bogactwem Maharadża zaprosił pewnego razu do swego pałacowego ogrodu w ramach rozrywki sześciu żebraków niewidomych od urodzenia. Kazał też przyprowadzić i postawić między nimi słonia. Następnie poprosił ślepców, aby każdy z nich dotknął słonia i powiedział mu, co ich zdaniem słoń przypomina. Pierwszy ślepiec dotknął boku słonia i stwierdził, że słoń przypomina ścianę. Drugi dotknął kła i powiedział, że słoń przypomina ostrą włócznię. Trzeci dotknął nogi i powiedział, że słoń przypomina drzewo. Czwarty dotknął trąby i stwierdził, że słoń jest rodzajem węża. Piąty dotknął ucha i powiedział, że słoń przypomina poruszający się wachlarz. Zaś ostatni dotknął ogona i zapewniał pozostałych, że słoń przypomina lianę. Rozgorzała między nimi dyskusja, która szybko przerodziła się w kłótnię, a potem w bójkę. A Maharadża, obserwując tę scenę z daleka, śmiał się z nich do łez. Podobnie jak owi ślepcy zachowują się ludzie, którzy na podstawie swoich osobistych życiowych doświadczeń formułują ogólne sądy na temat natury świata, życia i człowieka. Następnie przywiązują się do nich, uważając je za jedyne słuszne i za głupców mają ludzi, którzy nie podzielają ich poglądów. Czym zatem jest właściwy pogląd? Właściwy pogląd jest taki, że istnieje cierpienie, istnieje wewnętrzna przyczyna cierpienia, że cierpienie ustaje, gdy jego przyczyna zostaje usunięta i że istnieje metoda skutecznego usunięcia przyczyny cierpienia. Ten pogląd jest prawdziwy, a wszystkie dogmatyczne przekonania na temat świata, życia i ludzkiej natury, tworzone przez nieoświecone umysły, prowadzą jedynie do pychy, pogardy, nienawiści, sporów, walk i chaosu. Jedyny słuszny pogląd to przekonanie o konieczności praktykowania szlachetnej ścieżki jako jedynej metody pomniejszania cierpienia i umacniania pokoju i pogody ducha. Trzy kolejne elementy to właściwa myśl, mowa i czyn. Są one podstawą buddyjskiej etyki. Wyróżnia się trzy właściwe aktywności umysłu, cztery mowy i trzy ciała. Co do umysłu, to należy unikać kierowania się pożądliwością, gniewem i głupotą.
która często przyjmuje formę pychy. Dlatego zgodnie ze szlachetną ścieżką należy praktykować ich przeciwieństwa: wstrzemięźliwość, cierpliwość i skromność. Wśród aktów mowy buddyzm wymienia aż cztery niewłaściwe. Słowami bowiem możemy ranić innych bardziej niż nożem. Rana po skaleczeniu nożem goi się w ciągu kilku tygodni, natomiast rana zadana złym słowem może pozostać w pamięci przez wiele lat. Za niewłaściwe aktywności mowy uważa się kłamstwo, insynuacje, ubliżanie i plotkowanie. Należy więc praktykować przeciwieństwa owych czterech skalań, czyli zawsze mówić prawdę, zwłaszcza o swoich postępach na drodze duchowej praktyki, zawsze mówić o zaletach i sukcesach innych osób, a przemilczać ich wady i porażki, zwracać się do innych łagodnymi i miłymi słowami, unikając obelg nawet w żartach. I nigdy nie należy słuchać plotek, ani ich powtarzać, ponieważ są one oparte albo na kłamliwych insynuacjach, albo na niedyskretnym ujawnianiu czyichś wad, błędów lub porażek. Trzy niewłaściwe aktywności ciała to zabijanie, kradzież i nadużycia seksualne. Zabijanie może być motywowane pożądaniem, gniewem lub głupotą. Konsekwencją karmiczną odbierania życia innym żywym istotom, nawet owadom, ma być osłabienie energii witalnej w następnych wcieleniach, chorowitość oraz krótki czas życia, a często też padanie ofiarą zabójstwa z ręki naszych ofiar z poprzednich wcieleń. Kradzież oznacza przywłaszczanie sobie cudzego mienia lub cudzych zasług. Mnisi, którzy zobowiązani są do szczególnie surowego przestrzegania dyscypliny moralnej, nie mają prawa przywłaszczyć sobie nawet jednej monety znalezionej na środku pustej drogi. Powinni zabrać ją ze sobą i oddać w najbliższym domu, do rąk gospodarza na wypadek, gdyby ktoś zgłosił się po jej odbiór. Mnisi i mniszki nie mogą też posiadać żadnej prywatnej własności, oprócz tradycyjnej szaty i podstawowych sprzętów codziennego użytku. Zresztą zasada ta obowiązuje także w klasztorach chrześcijańskich oraz w wielu innych tradycjach religijnych. Na przykład Jina Mahavira, będący rówieśnikiem Buddy, przez 10 lat po opuszczeniu domu rodzinnego wędrował po Indiach bez jakiejkolwiek własności, nawet bez ubrania. Do dziś naśladowany jest przez radykalny odłam dżinizmu, którego członkowie nazywani są odzianymi w powietrze. Z buddyjskiego punktu widzenia kradzieżą jest także oszustwo, wyłudzenie, żądanie zawyżonej opłaty za towar lub usługę, czy zaniżanie płacy dla swoich pracowników. Podobnie porywanie ludzi dla okupu lub zmuszanie ich do niewolniczej pracy to także forma kradzieży. Ofiary tych procederów są bowiem okradane z wolności.
Co do właściwego życia seksualnego, to w przypadku mnichów i mniszek sprowadza się do zupełnego zakazu wszelkiej aktywności seksualnej. Budda powiedział, iż gdyby na swojej drodze do oświecenia miał drugą tak wielką przeszkodę, jak pożądanie seksualne, to nie zdołałby osiągnąć celu. W przypadku wyznawców świeckich zasady szlachetnej ścieżki każą im unikać wielu niewłaściwych zachowań seksualnych, takich jak kazirodztwo, cudzołóstwo, gwałt, seks z osobą nieletnią, seks z osobą ciężarną, z osobą, która ślubowała celibat, seks w świątyni i wiele innych. Seks związany jest tak silną zmysłową przyjemnością, że dla wielu ludzi jest on rodzajem narkotyku, od którego są mocno uzależnieni. Wbrew potocznym opiniom, zakazy dotyczące różnych aspektów życia seksualnego nie są związane wyłącznie z tradycją judeo-chrześcijańską. Także buddyzm postrzega uzależnienie od seksu jako poważną przeszkodę na drodze przebudzenia pierwotnej pełni umysłu. Seks między dwiema kochającymi się osobami, które dzielą ze sobą swoje życie i chcą obdarowywać się także w sferze intymnej, jest naturalną częścią życia. Lecz wszelkie perwersyjne formy seksu, zwłaszcza związane z przemocą oraz traktowaniem ciała drugiej osoby bez miłości i szacunku, tworzą według Buddy wiele negatywnej karmy, która wcześniej czy później zaowocuje cierpieniem. A zatem właściwy czyn oznacza praktykowanie przeciwieństw owych trzech negatywnych działań. Zamiast zabijać, powinniśmy ochraniać wszelkie życie. Zamiast kraść, powinniśmy obdarowywać hojnie wszystkich potrzebujących tym, co posiadamy. Zamiast prowadzić rozwiązłe życie seksualne, zachowywać rozumną, odpowiedzialną wstrzemięźliwość. Choć i w tym przypadku trzeba pamiętać o regule drogi środkowej, unikającej wszelkich skrajności, bez popadania w fanatyzm. Niekiedy można spotkać w literaturze buddyjskiej określenie, iż ktoś wbił w ziemię sztandar 10 pozytywnych aktywności. Określenie to odnosi się właśnie do przyjęcia zobowiązania kultywowania właściwej myśli, właściwej mowy i właściwego czynu. Jest to zarazem podstawowy sposób zdobywania zasług. Dwa nagromadzenia, zasługi i mądrości, są niezbędne, aby w procesie praktykowania szlachetnej ścieżki móc usunąć dwie zasłony więzów emocjonalnych i błędnych przekonań.